Proszę Państwa, kilka osób pisało do mnie z prośbą, żeby przedstawić w sposób taki najbardziej zrozumiały, na czym polega reakcja ADE, reakcja wzmocnienia przebiegu infekcji warunkowanej przeciwciałami. Postaram się to przedstawić no tak obrazowo, żeby przeciętny Kowalski, który nie zna pojęć medycznych, był w stanie to zrozumieć. Ta reakcja polega generalnie na tym, iż istnieją w organizmie danej osoby tak zwane przeciwciała nieneutralizujące. I te przeciwciała, one mogą wystąpić albo wskutek naturalnej infekcji, tak jest w przypadku chociażby wirusa denga, kiedy to przy pierwszym kontakcie z wirusem dochodzi do produkcji przeciwciał przez organizm osoby zainfekowanej tym wirusem i przy drugiej infekcji, w przypadku kontaktu też z wirusem denga, ale z jego zmienioną formą, z jego mutacją, właśnie wskutek istnienia tych przeciwciał ten przebieg tej drugiej infekcji jest dużo cięższy niż za pierwszym razem. I obrazowo pokazalibyśmy to w ten sposób. I właśnie dlaczego ta tak zwana szczepionka na koronawirusa może wywołać tego typu reakcję ADE? Ponieważ ta szczepionka na koronawirusa, na wirusa SARS-CoV-2, którą tak Państwu nachalnie lansują politykierzy, pseudocelebryci, media głównego ścieku, ta szczepionka, tak zwana szczepionka, bo to jest de facto rodzaj terapii genowej, ale mówimy to w pewnym skrócie myślowym, otóż ona prowadzi do produkcji przeciwciał. Przeciwciał skierowanych przeciwko białku kolcowemu wirusa. Wirus no to jest taka, składa się z kwasu, koronawirusy mają kwas RNA i na zewnątrz jest kapsyd, czyli taka otoczka i na tej otoczce są takie kolce, takie grzybki jakby, tak? I te kolce, tutaj znajduje się białko S. Białko S. To jest białko spike, czyli białko kolcowe. Dzięki temu białku, jak wirus dociera do powierzchni komórki, no komórka jest dużo większa, to jest już w skali nie zachowuje, komórka naszego organizmu ma jądro komórkowe, cytoplazmę, błonę i on docierając do powierzchni naszych komórek łączy się właśnie z receptorem i wnika do tej komórki, powodując Replikację, namnażanie się. Ten wirus się powiela, tak? Powstają małe takie cząsteczki wirusa, tak? One, jak jest ich dużo, to one rozrywają tą komórkę, niszczą je i zakażają inne komórki, tak? Wydostają się na zewnątrz i inne komórki. I teraz, jeżeli mamy do czynienia z reakcją ADE, w normalnej sytuacji jest tak, iż ta zainfekowana komórka właśnie w przypadku wirusów dochodzi do odpowiedzi komórkowej. To znaczy limfocyty T, głównie limfocyty T są odpowiedzialne za to, zabijają tą komórkę, tak? Ona wtedy jest unicestwiana i nie ma możliwości namnażania się wirusów. Inne komórki, które zostały zakażone przez te wirusy, też giną. Ale teraz najważniejsza kwestia. Jeżeli ten proces jest nasilony, to mogą powstawać przeciwciała przeciwko temu koronawirusowi. Natomiast one zaobserwowano już u pewnych osób, one po pewnym czasie zanikają, te przeciwciała. I w sytuacji, kiedy będziemy mieli, bo tego nie wiemy, czy ta reakcja wystąpi, czy nie, jest takie ryzyko, ponieważ to zostało zaobserwowane chociażby w przypadku szczepionki, próby opracowania szczepionki na syncytialny wirus oddechowy w latach 50. U dzieci z sierocińca było badanie eksperymentalne i się okazało, iż dzieci szczepione taką szczepionką na RSV po 6-7 miesiącach dużo ciężej przechodziły chorobę niż dzieci nieszczepione. Na początku było wszystko super, dobrze. Ale szanowni Państwo, ja postaram się pokazać właśnie dokładnie, na czym polega ta reakcja ADE już konkretnie. Otóż szczepionka ma doprowadzić do produkcji przeciwciał. Przeciwciała to możemy powiedzieć, że to są takie jakby układ odpornościowy, to jest policja w naszym organizmie. Natomiast przeciwciała to są takie jakby kajdanki, tak, które łapią różne patogeny, różne zarazki, powiedzielibyśmy kolokwialnie, ale stosuję tego typu pojęcia, żeby każdy jakby sobie to mógł przyswoić, tak? Otóż przeciwciała to jest rodzaj właśnie kajdanek, który jest dopasowany do danego wirusa. I teraz jeżeli mamy wersję koronawirusa, tą wersję, na którą opracowano tą szczepionkę, tak, i on ma tutaj to białko kolcowe właśnie w takiej formie, to te przeciwciała złapią go i rzeczywiście Mogą go zneutralizować. Natomiast jaka będzie sytuacja, jaka może być sytuacja za kilka miesięcy, za pół roku, za rok czasu? Wirusy wiemy, iż nieustannie zmieniają się, mutują. Jak pokazało jedno z opracowań naukowych, koronawirus zmienił zawartość swojego materiału genetycznego RNA w ciągu 3 miesięcy doszło do zmiany aż 25% jego kodu genetycznego. Niektóre zmiany są bardziej istotne, niektóre są mniej istotne, ale to wszystko powoduje, że jeżeli dojdzie taka mutacja, że zmieni się nawet nieznacznie ta struktura białka kolcowego i ono na przykład nie będzie w formie takiej kulki, tylko narysujmy kwadracika, tak? To jest obrazowe wszystko. To wtedy te kajdanki, które krążą w krwiobiegu, wytworzone wskutek szczepionki, tu jest mutacja. Czyli inny wirus jest jakby ten sam, ale on wygląda troszkę inaczej. I wtedy te przeciwciała nie złapią go tu. One są dostosowane do tej kulki, do tego wyglądu białka S i do tej poprzedniego wariantu tego wirusa. Natomiast w tym przypadku, co one powodują? One odgrywają patologiczną rolę, ponieważ one wiążą się z tym białkiem S, ale wiążą się w sposób niepełny. Tak? I to są tak zwane przeciwciała nieneutralizujące, że one, tak jak w tym pierwszym przypadku, tak jak zaraz po, powiedzmy, szczepieniu, gdzie mamy ten wariant, załóżmy, że mamy ten wariant, wobec którego opracowano szczepionkę, to przeciwciała go opłaszczają, tego wirusa, tak? I dochodzi do jego neutralizacji, czyli nie ma niebezpieczeństwa, on nie zagraża innym komórkom. Natomiast w przypadku tej reakcji ADE, kiedy jest to, czy nie, kiedy występuje mutacja, to te kajdanki, tak, tej naszej policji, one powodują, że nie wiążą się z wirusem w sposób wystarczający, żeby go zneutralizować, bo taki kompleks przeciwciało i wirus, ono jest później pożerane przez różne komórki, przez policjantów, tak, które pilnują tego i pochłaniane i jest to trawione, tak, rozcinane na mniejsze fragmenty i ta cząsteczka wirusa jest unicestwiana, bo ten wirus nie jest już aktywny.
Natomiast w przypadku tych przeciwciał, tych jakby kajdanek, które są nieneutralizujące, to gdy taki kompleks przeciwciało i cząsteczka wirusa zostanie pochłonięty przez jakąś komórkę układu odpornościowego przez policjanta, dojdzie do wniknięcia tego wirusa do tej komórki i namnożenia się go, ponieważ on nie jest dostatecznie związany przez to przeciwciało i on wewnątrz tej komórki ucieka sobie od tego przeciwciała, tak, można powiedzieć obrazowo, i on atakuje tą komórkę, czyli to przeciwciało działa niczym taki koń trojański, tak? Ja tutaj, żeby to było tak już bardzo obrazowo, porównam to do takiej sytuacji, że jest przestępca, tak? I on sobie chodzi, przestępca, który tu ma, powiedzmy, rączki okrągłe, tak? To jest ten wirus. On sobie chodzi po ulicy i pojawia się policja, tak? Ulicą jest organizm osoby zainfekowanej, pojawia się policja i w normalnej sytuacji policja ma swoich funkcjonariuszy, to są właśnie różne komórki układu odpornościowego i policja zakłada jemu kajdanki, tak? Jeżeli te kajdanki są dobrze dobrane, to on jest chwytany, tak? Kajdanki w ten sposób, to jest to właśnie przeciwciało. I on idzie do paki, do więzienia. Natomiast w przypadku reakcji ADE ten złodziej, jego inna forma, tak? On się tutaj śmieje, jego inna forma, bo on, tak? Jego inna forma polega, że on jest zmutowany. On będzie zmutowany za pół roku, za rok. On ma tutaj rączki kwadratowe albo trójkątne, tak? Chodzi o to, że jego wygląd jest troszkę inny. I teraz te kajdanki nie pasują na niego. One przylegają do niego, ale jego nie łapią. Tak więc te kajdanki, jest tu policjant, czyli nasz układ odpornościowy. Wszyscy myślą, że jest w porządku, tak? I że on został złapany, jest prowadzony na komendę, tak? Czyli do komórek, która ma go strawić. I on, będąc już w środku, narysujmy tu, że on jest w środku, tak? On się wykręca, wyzwala się z tych kajdanek, zrzuca je i buszuje w tej komórce, tak? Robi zamieszanie.
I powoduje, że komórka jest potrzebna wirusowi, czyli temu przestępcy, żeby właśnie musi wniknąć do komórki. I to te kajdanki, te przeciwciała, które są tworzone wskutek tejże szczepionki, one ułatwiają jemu wniknięcie do komórki, a w komórce on już robi swoje, że powstają jego kolejne wersje, małe, tak? Tu i one rozrywają komórkę, wychodzą na zewnątrz, łącząc się, i one też mają na rączkach TT, łącząc się z tymi starymi przeciwciałami, które krążą we krwi, a które nie są dostosowane do jego rączek, tak? I w ten sposób ten proces przechodzi dalej i coraz większa liczba komórek ulega uszkodzeniu i ten stan chorobowy jest znacznie, znacznie cięższy niż gdyby tych przeciwciał nie było. Tak? Na tym polega ta reakcja i dlatego dotychczas nie udało się opracować skutecznej, bezpiecznej szczepionki na koronawirusy w przypadku ludzi. To jest fakt, bo ta reakcja została zaobserwowana na bazie zwierząt eksperymentalnych, że koty, wszystkie koty po kilku miesiącach, na początku było wszystko ładnie, pięknie, wszystkie koty padły, tak? Pytanie, czy nastąpi to w przypadku tych eksperymentalnych preparatów? Ja tego nie wiem, ale takie ryzyko istnieje. Jeżeli to będzie, będziemy mieli do czynienia z masową falą ciężkich zachorowań, ciężkich, ostrych niewydolności oddechowych i być może zgonów. Tak jak dr Wolfgang Wodarg powiedział, jeżeli ta reakcja zajdzie i ciężki przebieg dotknie chociażby tylko 1%, 1%, to mamy do czynienia w przypadku 300 milionów dawek, mamy do czynienia z 3 milionami ciężkich przebiegów, z czego większość to jest Armagedon w skali Europy. A Komisja Europejska zamówiła tyle dawek, tak? Nawet niech to będzie 1 promil, to wówczas nie mamy 3 milionów, tylko 300 tysięcy ciężkich powikłań. Tak? Więc to jest, a jak pokazało badanie w przypadku tych dzieci tego wirusa RSV w latach 50. W tym sierocińcu ten odsetek powikłań był dużo większy. Tam było w tej grupie, co otrzymała szczepionkę, było około 80 do 100 dzieci. Dwójka z nich zmarła, a 80% wymagało hospitalizacji, przy czym w grupie kontrolnej to było 5%, więc naprawdę może Czekać nas bardzo niewesoły scenariusz. Może ja nie mówię, że tak będzie, bo tego nie wiem. Powinny być przeprowadzane odpowiednie badania na ochotnikach, żeby tego typu reakcje wykluczyć. To nie miało miejsca, więc poddając się temu tak zwanemu szczepieniu, narażacie się Państwo na ryzyko bardzo ciężkich powikłań, w tym zgonu. Dziękuję bardzo.